Wszystkich zapraszamy już do ustawiania się na starcie. Zaraz Cezary przyjedzie, zrobi odprawę i jedziemy!
Dość, dość.
Witam. Na was można liczyć. Pierwsze 3-4 km są płaskie, wjedziemy też na bardzo ładną ścieżkę wzdłuż skawy, potem przejdziemy na drugą stronę i zacznie się jak to w górach pierwsze podjazdy. Nie są może ciężkie, tak jak w Makowie, ale są rzeczywiście kamieniste, gdyż ostatnie powodzie troszeczkę wymyły. Natomiast to nie mają tego nachylenia. Dzisiaj trasa będzie filtrowana, tak więc mam nadzieję, że dojedziecie wszyscy cali, zdrowi i nikt nie pobłądzi, tak więc trzymam za was kciuki. Ja sobie ruszę trochę wcześniej, żeby zobaczyć, czy wszystko będzie gotowe, a wy ruszacie za minutkę. Życzę wam połamania kół. Samemu pilnować. 3, 2, 1, start!
Uwaga, finisz! 16, dwójeczka, 23. 11, 13 lat dziewczynki. 5, 4, 3, 2, 1, start! Jeszcze jedno okrążenie. 38, 43, 35. 5, 4, 3, 2, 1, start! I ostatnie, chłopcy, pedał i ostatnie! Jedziemy. 4, 3, 27.
I są. Na stadionie witamy już dwójkę kolarzy jednej, drugiej Pro.
No.
Także pilnują się nawzajem. Jest atak zawodnika z drugiej pozycji, wysiada na ostatnim wirażu i chyba tym manewrem zapewnia sobie zwycięstwo. Tak jest, już zostanie prześcignięty i wygrywa numer 254, trzeci, drugi jest numer 199.
Panowie po medale, dawajcie, chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Finiszujemy zwycięzcę czwartego etapu Gwiazdy Południa.
Musicie pilnować. Jeden stoi tutaj, jeden stoi tutaj. Stańcie sobie z tej strony, stańcie.
Zakończenie wszyscy mamy zaplanowaną dekorację
Załóż panu. Załóż panu. Finisz obiecujący, jak to się stało, że jednak na ostatnim metrach udało się panu go pokonać, rywala.
No, wyścig był dosyć ciężki. Tutaj udało mi się tego zawodnika dogonić przed szczytem, to był chyba Leskowiec, ale nie jestem pewien. Potem razem zjeżdżaliśmy, a on popełnił po prostu błąd taktyczny, wjeżdżając pierwszy, ciągnąc mnie, a ja po prostu wyszedłem mu z koła.
Czyli to był taki trochę wyścig, bym powiedział, szosowy.
Tak. Dzisiaj w ogóle tutaj maratony są dosyć podobne do wyścigów szosowych, no ale wiadomo, że skala trudności jest dużo wyższa poprzez błoto, góry i tak dalej, i tak dalej, kamienie.
Reprezentuje pan klub z Zawoi. Proszę się przedstawić i opowiedzieć parę słów o sobie, gdzie pan jeździ, jak się pan ściga, skąd to w ogóle ta pasja.
No, nazywam się Benedykt Długosz, pochodzę z Suchej Beskidzkiej i od tego sezonu jeżdżę w UKS Zawojak Zawoja, gdzie trenerem jest Grzegorz Hajda. I tutaj na tej okazji chciałbym mu bardzo podziękować za przygotowanie do sezonu.
Jakieś inne pana sukcesy?
No, w tym sezonie byłem siódmy na Pucharze Polski w cross country i zostałem też mistrzem Małopolski w kolarstwie przełajowym.
W jakiej kategorii wiekowej to już open?
W juniorze młodszym.
No jeżeli to jest junior młodszy, to przed panem jeszcze ho, ho i więcej. Tak. Gratulujemy, dziękujemy pięknie.
W grudniu 16 lat skończy.
W grudniu kończy się. I pani mu da zezwolenie, tak?
Musiałam podpisać zezwolenie, żeby w ogóle wystartował w zawodach, ponieważ od 16 skończonych można brać udział.
No ale chłopaki stamtąd to raczej na rowerach jeżdżą, a nie na nartach jeżdżą, a nie na rowerach.
No, on ścigał się w klubie narciarskim 6 lat. W pierwszej szóstce Pucharu Polski jeździł w slalomie. Natomiast złamał kość udową na tyle poważnie, dwukrotnie operację, raz mu, że tak powiem, nie wyszła operacja lekarzowi, więc poprawka i stwierdził, że tylko rower przechodzi, że już narty rekreacja, a rower stał się główną dyscypliną.
No dobrze, ale jak on tam się, nie wiem, jeździ po Leskowcu, po inne okolice, okolice Babiej Góry, to nie są przecież bezpieczne miejsca.
Tak. No, dlatego też nim wróci z treningu, zawsze człowiek czuje stres, zwłaszcza jak on 3 lata jeździł w Sokół Kęty, pana Piotra Karkoszki.
Czyli kolarstwo szosowe typowe.
Tak, ale w związku z tym, że jest tak niebezpiecznie, jest tak dużo aut, powiedzieliśmy do lasu, bo tam można, że tak powiem, najwyżej złamać nóżkę czy głowę rozwalić, a na szosie można już nie przeżyć, nie?
Czyli bezpieczniejsze drzewa w lesie niż samochody na jezdni.
Bezpieczniejsze. Bezpieczniejsze.
To co, będzie wojna w klubie teraz?
Słuchaj, przedstaw się, jak się nazywasz?
Dawid Gniadzik.
Skąd jesteś?
Romet Factory Team z Zakopanego.
Zakopane, świetnie.
Zakopane.
Trzecie miejsce.
Nie ma pedała, urwał.
Pedału nie ma, zobacz ty.
Aha.
Jedzie na jednym tym.
Nie ma.
A jedzie po zwycięstwo generalce, wiesz?
Jedzie po zwycięstwo w generalce.
Tak, a jak się nazywa?
Łukasz Orendarz.
Czy zmieściłeś się tam?
Dzięki. Zmieściłem się, ale
Co się stało, że nie ma jednego pedała?
nie wiem, już zepsute było chyba trochę wcześniej. Odpadło.
Ale to tam po kamieniach w dół?
No, z 3 km przed metą. Dobiłem kamieniem na szybko, ale nie dało rady.
Tak.
Ile minut mam straty do pierwszego?
Potem żeglowy ustawiony, skręt w prawo.
Brawo, dawaj, dawaj!
Okrążenie po stadionie miejskim.